A mamy dzień dwudziestego dziewiątego stycznia, jesteśmy w Singapurze, co być może widać. A pozostały nam jeszcze cztery dni tutaj, a na pokładzie trwają prace, jak zawsze po wpłynięciu do portu, żeby przywrócić łódź do, do pewnej sprawności. Honor i Tom sprawdzali kamizelki ratunkowe. Tom jak zawsze e, nie robi nic. E, a my pracujemy przy, przy głównym żaglu i a, wymieniamy takie plastikowe elementy, które de facto w środku mają nieco metalu i wchodzą one w rodzaj prowadnicy na maszcie. Niestety w związku z tym, że maszt nie jest w środku idealnie równy, wycierają się one, więc trzeba je wycinać i musimy zastępować je takimi pięknymi, nowymi slidersami. A